No cześć kochani. dwudziestego ósmego sierpnia. Taka warta. Znowu na rybkach. Po raz pierwszy od czwartego sierpnia. Tak jak ostatni filmek był. <clears throat> Kiedy złowiłem brzana. No dzisiaj dzień pod parasolem. Może półtorej godziny nie pada. Jest godzina szesnasta. Tak, siatka suszona, parasol już suchy, podbierak się suszy. Moje towarzystwo, jak tylko przyjechałem, tak jest ze mną. Trochę im tu na brzeg wyrzuciłem, trochę poskubały, ale było towarzystwo. Mam resztę do koszyków. Ale jak zwykle przyborniki, nie przyborniki. Dwa fiderki, właściwie jeden fider, druga stara wędka, bo nie chciało mi się dwóch fiderów brać i, i, i... no i tyle. Kaczuchy są. Cały dzień pod parasolem, jak tylko przyjechałem przed jedenastą do południa, no to zdążyłem parasol rozłożyć cały czas w deszczu. No tak jak mówiłem, mniej więcej od piętnastej nie pada, ale o siedemnastej gdzieś tam burze mają być. Tak nieciekawie. Parę krąpi wpadło, parę płotek. Wszystko takie szarpane. Najlepsze wyniki były na czerwone robale z dumbbellsem o zapachu nie skisłego masła, tylko kwasu masłowego. No i tyle. Ani sfermentowana kukurydza, ani białe robale. No było parę uderzeń takich, ale to, to wszystko takie szarpane. Albo to były ładne płocie, albo, albo małe klenie, bo mam takie przypony, że z haczykami, że to powinno wszystko wisieć. Hmm, kaczuchy. No i tyle. Jest szesnasta trzy. Jeszcze chwilę posiedzę. Parasol suchy pozwijam powoli.
Może jeszcze na koniec spróbuję, jak zwinę fidery, to spróbuję jeszcze na bolonkę parę, parę przepuszczeń, czy ta ryba po prostu nie, nie ma tej ryby, czy po prostu stoi, nie gryzie, bo jej coś nie pasuje. Nie mam pojęcia, no ale teoretycznie jak się mówi, jest deszczyk, będzie leszczyk, no to kurczę nie za bardzo. Ciśnienie jest sto jedenaście dzisiaj, no ale to się wachluje. Ta pogoda niestabilna, woda co prawda stabilna, ani nie rośnie od paru dni, ani nie maleje. No i tak stwierdziłem, że dzisiaj się wyśpię, jak to w poniedziałek, bo to święto. Moje urodziny to sobie robię wolne. Mam taką możliwość i sobie przyjechałem na relaks. No, wpadło parę krąpi, ale żadnego bonusu jak na razie. Jest fajnie. Jedyne co to, no, praktycznie miesiąc prawie nie byłem na rybach. czwarty sierpień, a dwudziesty ósmy sierpień. To se zrobiłem urodziny, że tak powiem. Jak kumple z technikum rybackiego z Sierakowa rocznik dziewięćdziesiąt trzy oglądacie, to dajcie łapkę, chociaż że ktoś obejrzał. No. Na początku bulasy grasowały, o piętnastej przestało padać, to znowu zaczęły grasować, a teraz jest cisza kompletna. Jeszcze spróbujemy, posiedzimy, najwyżej się zwiniemy i na jakąś jajecznicę do domu. No i tyle, co mam ci powiedzieć. Na razie żadnych bonusów. No nie, kaczuchom damy spokój. Tegoroczny wylęk to na rosół to jeszcze muszą do przyszłego roku poczekać. No nie? To co? Trzymajcie się ciepło.